Witam serdecznie, Maciej.
Cześć, witam.
Jesteśmy po gorącym weekendzie, jeśli chodzi o boks i chciałem Ciebie zapytać o te kontrowersje związane z pojedynkiem Bivol kontra Artur Beterbiev. Jak Ty oceniałeś ten pojedynek, bo pewnie już gdzieś wypowiadałeś się, jeśli chodzi o werdykt.
Dwoma punktami dałem to w stronę Beterbijewa. Oczywiście zarzuca się mi, że stawiałem na Beterbijewa i dlatego tak punktowałem, ale ja myślę, że zarzucają głównie ci, co stawiali na Bivola, bo generalnie pojedynek był rzeczywiście równy, ale ja widziałem tam zwycięstwo Beterbijewa i takie statystyki w pełni to potwierdzają. I te statystyki, które są robione przez człowieka, czyli CompuBox i statystyki komputerowe, sztuczna inteligencja, która jeszcze wyraźniej pokazuje, jaką przewagę miał Beterbiev w tym pojedynku. Zadał 1033 ciosy w stosunku do Bivola, który zadał 500 ponad, czyli samo wrażenie na sędziach musiało to robić wrażenie, no bo on w każdej rundzie zadawał multum ciosów. Druga sprawa jest taka, że chyba nikt nie wątpi, że Beterbiev zadaje mocniejsze uderzenia, bo sama statystyka nokautów przemawia za nim. To jak w jaki sposób kończy rywala, to jak wyglądał Bivol po walce, nigdy tak nie wyglądał. Nie można tego przypisać jego cerze, nie można tego przypisać przypadkowi. On nigdy nie wyglądał tak po walce. Wyglądał jakby przejechał go pociąg i to świadczyło o tym, że te ciosy dochodziły, a każdy z tych ciosów miał niewątpliwie dużą moc. Ciosy celne w statystykach człowieka przeważał o 5 tylko ciosów Bivol, natomiast już jeśli rozłożymy to na rundy, to w sześciu ciosach przeważał Beterbiev, natomiast tylko w 5 przeważał Bivol i jedna runda była remisowa. Biorąc pod uwagę, że mocniej bił Beterbiev, to on zmieniał często obraz pojedynku, no bo jak trafiał, to musiał się Bivol wycofywać, czasem wyglądał, jakby taki nie do końca wiedział, gdzie jest, bronił się instynktownie, no i to też robiło różnicę. Ale już w statystykach sztucznej inteligencji, której wierzę jednak bardziej, no bo człowiek jest omylny i tam może kliknąć nie to, co trzeba, no to i agresja po stronie Beterbijewa, i celne ciosy po stronie Beterbijewa, już nie mówię o tych wyprowadzonych, bo ta przewaga 500 to jakiś kosmos jest. Także to wszystko przemawia za Beterbijewem. Kolejna sprawa jest taka, że sędziowie w odbiorze tego pojedynku, którzy byli pod samym ringiem, a nie widzieli to w telewizji, na pewno odczuwali tą siłę, z którą Beterbiev zadaje ciosy i to też mogło przechylić szalę na korzyść Beterbijewa.
Czy ciosy na dół, bo ja akurat dla mnie delikatnym faworytem wydawał się być Bivol, ale faktycznie, tak jak powiedziałeś, ja oceniając ten pojedynek i oglądając go, przyznaję, że wydawało mi się, że Beterbiev jest dokładniejszy, bije mocniej i jedna rzecz, na którą cię chciałem zapytać, czy ciosy na dół, bo tutaj wyraźną moim zdaniem przewagę miał właśnie Beterbiev. Czy one mogły decydować też jakby o odbiorze, tak? Bo one były bardzo, bardzo, jakby to powiedzieć, mocne, destrukcyjne.
Znaczy przede wszystkim zadecydowało o tym, że Bivol, który jest znany z żelaznej kondycji i z tego, że utrzymuje swoich rywali w ciągłej koncentracji, w ciągłym napięciu i bierze te końcowe rundy, on jakby już przeważa, on już może prognozować, w której rundzie da z siebie więcej, w której mniej, bo już czuje swoją przewagę. Tutaj tej przewagi nie miał. On ostatnią rundę oddał Beterbijewowi, bo ta presja Beterbijewa oraz siła jego ciosu zmuszała Bivola do ciągłej koncentracji, ale też ciosy na korpus, o które wspomniałeś, zabierały Bivołowi oddech. On oczywiście jako z sercem mistrza i z umiejętnościami mistrza, bo to jest absolutny top, jeśli chodzi o pięściarzy zawodowych, się odradzał i tam wziął rundy powiedzmy 7-9, ale później musiał uznać wyższość takiego samego czempiona, jakim sam jest, Beterbijewa, który jednak bił mocniej i te naturalne predyspozycje spowodowały, że był w tym pojedynku lepszy. Te naturalne predyspozycje, czyli właśnie siła uderzenia.
Czy to jest top moment Artura Beterbijewa, bo 39 lat, wydawało się, miał różne te pojedynki, miał przestoje w niektórych pojedynkach, zdarzało mu się, że gdzieś tam rywale przez moment widzieli jakąś szansę nawet na pokonanie go, ale jednak później zawsze wracał i pokazywał tą niesamowitą odporność na ciosy, to zdrowie. Teraz wyglądał fantastycznie w tych rundach, bo tak jak powiedziałeś, jeśli 39-letni zawodnik w ostatnich końcowych rundach narzuca swój rytm zawodnikowi o 6 lat młodszemu, to coś w tym jest.
Ale zwróć uwagę, jak on odpowiadał na te momenty kryzysowe. Ja widziałem go dwa razy na deskach i w kolejnych rundach jego przeciwnik już go nie było, już był znokautowany, więc on jakby to go tylko motywowało, a zdajesz sobie sprawę, że jak jesteś mistrzem świata, mistrzem Europy, topowym zawodnikiem na świecie, przegrywasz minimalnie z Usykiem, kładąc go na deskach na olimpiadzie, no to powoduje, że ciężko ci się zmotywować do zawodnika teoretycznie słabszego, no i on przesypiał te fragmenty. Teraz wychodzi po kontuzji, którą miał 5 miesięcy wcześniej. Teoretycznie ma 2, max 3 miesiące na przygotowanie z najlepszym zawodnikiem możliwym, dostępnym w tej kategorii wagowej ogólnie.
Jednym z czołowych zawodników bez podziału na kategorie wagowe i toczysz najlepszy pojedynek w życiu, bo potrzebujesz motywacji. Ja myślę, że on już poznał w jakiś sposób Bivol, oczywiście Bivol go też i myślę, że po dłuższych przygotowaniach może być w tej walce jeszcze lepszy, chociaż mam świadomość, że wiek powoduje, że może być różny dzień Beterbijewa i on ten rewanż równie dobrze przegra w cuglach.
Właśnie, rewanż, bo wspomniałeś o rewanżu. Czy ten rewanż jest teraz koniecznością? Jest, jak to mówią, must i trzeba go zrobić. Nie można tutaj już w ogóle nic innego wymyślić, jakiegoś kontrolnego rywala, jakaś inna obrona i dopiero ponownie rewanż?
Nie no, w wieku 39 lat i z tym doświadczeniem Beterbijewa kontrolny rywal byłby najgorszą głupotą, bo tak jak mówię, może się przespać, może się zagapić, może lądować na deskach i jego akcje gwałtownie spadną, pieniądze też nie będą za wielkie za ten pojedynek, a tutaj było ponad 10 milionów dolarów. Myślę, że tylko rewanż, bądź mi się marzy taki pojedynek z Canelo Alvarezem, być może Beterbiev Canelo pasowałby bardziej niż Bivol, bo na pewno by nie unikał tego pojedynku.
Byłby mniejszy dystans chyba też między nimi.
Na pewno. Prognostyk na ten pojedynek byłby taki, że Beterbiev bierze to w ostatnich rundach, bo po prostu jest większy, silniejszy i Canelo nienawidzi zawodników, którzy rzucają tyle ciosów, czyli mają silnik pokroju Benavideza, pokroju Beterbijewa, ale z drugiej strony lądując na deski z dużo słabszymi rywalami, jest szansa, że Canelo go w pierwszej połowie walki gdzieś ustrzeli. Poza tym on potrafi kontrolować tych puncherów, takich jak na przykład Gołowkin. Tu będzie miał większego Gołowkina naprzeciwko siebie, ale jednak bardziej dziurowego i jednak takiego, który pokazał, że można go powalić. Ciekawym jest to, co powiedział sam Bivol, że Canelo pojedynczym ciosem bije mocniej niż Artur Beterbiev, tylko Artur potrafi każdy wyprowadzić mocno, a Canelo zbiera się ze swoim mocnym pojedynczym uderzeniem, więc to jest niezwykle ciekawe.
A jeśli chodzi o, powiedzmy, takie gdzieś tam typowania, że jednak Beterbiev pójdzie wagę wyżej, że zmieni kategorię wagową, gdzieś takie informacje już się pojawiały. Co ty o tym myślisz?
Jeśli zmieniać kategorię wagową, to tylko po to, żeby zawalczyć z Usykiem. Aleksander Usyk, no to
Czyli wielki rewanż za Igrzyska Olimpijskie.
na przykład. I wtedy i wielki rewanż, wielkie pieniądze, ogromne pieniądze. Tak naprawdę oczywiście Usyk już parę kilogramów przytył i jest większy, ale z drugiej strony moc Beterbijewa nie spadła i myślę, że byłby go w stanie naruszyć i zranić cały czas, a jednocześnie sprawiałby swoją szybkością, bo w tej chwili szybkość byłaby po stronie Beterbijewa, duży problem Usykowi.
Dlatego to byłby jedyny taki pojedynek. Ewentualnie ja słyszałem od ludzi, którzy byli w Arabii Saudyjskiej, na przykład o Jacka Szelągowskiego, że Opetaja, który jest małym zawodnikiem, ale któremu marzą się miliony, a zarabia teraz setki tysięcy z racji dlatego, że kategoria cruiser nie jest intratną kategorią wagową, to jest taka kategoria mniej popularna, słabsza, jeśli chodzi o taki całokształt poziomu sportowego. No na pewno mniej popularna, bo to bez dwóch zdań. Nie interesuje już Jaya Opetai, on chce zarabiać miliony, tam się da zarabiać w setkach tysięcy, więc będzie szukał jakiegoś rozwiązania. Na kategorię ciężką według wielu, między innymi Jacka Szelągowskiego, szefa, współwłaściciela grupy Knockout Promotion, jest za mały na kategorię ciężką, że na żywo nie prezentuje się nawet podobnie do Usyka, jest zdecydowanie mniejszy. A cios ma wybitnie mocny. Być może Opetaja poszuka kategorii półciężkiej bądź jakiegoś catchweightu i wtedy taka walka mistrza świata kategorii cruiser z absolutnym mistrzem świata kategorii półciężkiej byłaby czymś niesamowitym i walka Beterbiev Opetaja bez dwóch zdań petarda.
Klęska Szeremety. Nie mówimy o Julii Szeremecie, tylko mówimy o Kamilu Szeremecie, który z Chrisem Eubankiem no, lądował ileś razy na deskach. No nie wyglądało to najlepiej. Może jeszcze początek nie wyglądał źle, bo Kamil się tam gdzieś pozbierał, ale potem wyglądało to z rundy na rundę źle.
Wyglądało tak, jak miało wyglądać. Ja robiąc predykcję przed tym pojedynkiem powiedziałem, że Kamil Szeremeta po pierwszym lepszym ciosie się nie wywróci, w sensie nie odda tej walki. Że będzie się wywracał, ale będzie wstawał, kontynuował. Zresztą tak pokazywały jego wcześniejsze pojedynki, a później nastąpi jakieś przerwanie przez sędziego, bądź Kamil nie wyjdzie do kolejnego pojedynku. I tak też było i miało to się odbyć w drugiej <coughs> połowie walki, bo Eubank też słynie z tego, że potrafi swoją szybkością, eksplozywnością naruszyć rywala w pierwszej połowie walki, ale później gdzieś tam jego entuzjazm słabnie, rywale przyzwyczajają się do jego szybkości i już coraz ciężej mu go ustrzelić. Ta kumulacja ciosów następuje, że czasem mu się udaje, jak w przypadku Liama Smitha 10. runda, w przypadku Szeremety 7. runda, ale już w przypadku Liama Williamsa to się nie udało. W pierwszej rundzie czy drugiej leżał Williams na deskach, później jednak Eubank nie był w stanie go wykończyć, więc tutaj jakby no nic dziwnego się nie stało. Wiedzieliśmy, jaki jest poziom Kamila Szeremety, wiedzieliśmy, do kogo startuje i tak to się miało skończyć.
Czy to nie jest znamienne, że kolejny Polak przegrywa po ciosach na dół? Co jest takiego? Co nie robimy brzuszków, nie robimy powiedzmy jakiejś odporności, nie wyrabiamy, przegrywamy zawsze po ciosach na dół, bo ileż mieliśmy takich sytuacji, kiedy po prostu zawodnicy padali właśnie po tych ciosach na dół.
Nie. Po pierwsze, akurat w przypadku Maćka Studenckiego tam ciosów na dół nie było, już przeciwnik znakomicie go oszukał. Maciek ma taki wąską talię, wąski tułów, tam tacy zawodnicy mało odporni są na ciosy na korpus po prostu i przeciwnik trafił idealnie. Też był lepszy od Maćka, stąd Maćkowi zajmowało więcej energii rywalizacja z nim. Mimo że robił to na w miarę wyrównanych warunkach, no to energia mu spadała szybciej. Takim przykładem jest pojedynek na przykład Bellew z Usykiem, że do pewnego momentu Bellew sprawiał problemy Usykowi, ale w końcu musiała gdzieś ta bateria się rozładować i w szóstej rundzie był koniec. Tu był na podobnym dystansie. Po prostu jak wychodzisz do lepszego rywala, szybciej ci ucieka tlen, nierównomierny jest oddech i łapią na tym wdechu naszych pięściarzy. To się zdarza, no bo coraz głębiej zaciągamy powietrze. Wiadomo, że ma być krótki wdech i wydech przy ciosach, to jest wiadome dla każdego, kto trenuje sporty walki. W momencie, kiedy dług tlenowy się pojawia i potrzebujemy więcej tlenu, te wdechy są coraz dłuższe i wtedy łatwiej jest złapać ciosem na korpus.
Zapytam Ciebie, Maciej, jeszcze korzystając z okazji, Michał Cieślak, bo oczywiście tutaj gwiazda Opentai jest, są też inne nazwiska, które są w tej kategorii cruiser. Nie ma jednego absolutnego mistrza, ale wydaje się, że Opetaia dzisiaj, mówiąc brutalnie, robi wszystkich. Co ty myślisz o właśnie jakimś rywalu, być może nie Jai Opetaia, ale jacyś inni rywale z kategorii cruiser i Michał walczący o Mistrzostwo Świata?
Na szczęście Cieślak idzie teraz, przez to, że wydłuża się droga do WBC, idzie drogą WBO. Tam jest Ramirez, który przeszedł z kategorii półciężkiej, który walczył, przegrał z Bivolem. Jest też Billam Smith, który jest czempionem. Teraz Ramirez ze Smithem będą walczyć pojedynek unifikacyjny i później nastąpi dla oficjalnego pretendenta szansa do tego, żeby sięgnąć po tytuł WBO. I miejmy nadzieję, że Cieślak zawalczy z wygranym z tych pojedynków, bo taka jest teraz droga obrana przez promotorów Michała Cieślaka. Raczej w stronę Opetai zmierza Mateusz Masternak, walcząc teraz z Australijczykiem we Wrocławiu. Ale też niekoniecznie, bo tak jak powiedzieliśmy, Opetaia szuka wielkich pieniędzy, więc może zwakuje ten tytuł i tytuł będzie wakujący. To by było jakby wymarzona sytuacja dla Polaków, bo taki pojedynek z tym Niemcem, który jest obowiązkowym pretendentem, można by spróbować zorganizować w Polsce, bądź pojechać nawet tak. Mateusz jest na tyle doświadczony i dobry, że można by nawet liczyć, że z takim rywalem przy nieprzychylności sędziów uda mu się ten tytuł przywieźć.
To jest ostatnia szansa Polski na Mistrzostwo Świata, powiedzmy z prestiżowej organizacji, bo o tym mówimy.
No te dwie, które wymieniłem, to już są dwie, a nie jedna, czyli Masternak i ewentualnie Billam Smith czy Gilberto Ramirez. Jeśli do takich pojedynków dojdzie do skutku, tak jak powiedziałem, kategoria cruiser nie jest aż tak mocna jak większość kategorii wagowych, więc my, Polacy, których tych cruiserów dobrych mamy sporo, mamy szansę tutaj zaistnieć.
Maciej, bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego. No i macie pełny przegląd.
Dziękuję.
Też zajrzyjcie na kanał Macieja, jest tam Maciej Miszkiń, jest omówienie wielu pojedynków, jest omówienie wielu technik też, jeśli to kogoś mocno interesuje i naprawdę znajdziecie fachową poradę.
Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.